Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj przeczytam Wam o świętej Marii Goretti. Święta Maria Goretti, dziewica i męczennica, urodziła się szesnastego października tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku w ubogiej rodzinie wieśniaczej w Corinaldo w Italii. Na południu matka Asumata prowadziła dom, wychowywała dzieci i wspomagała, pomagała mężowi. Wielu ludziom dzieje świętej Marii Goretti są już znane jako dziewczynki, która nie poddała się grzechowi nieczystości. Nie było to tak proste. Taką decyzję podejmuje cokolwiek, y, człowiek duchowo dojrzały. Kanonizacja była nie tyle ukoronowaniem owego momentu przeciwstawienia się grzechowi. Kiedy Maria miała sześć lat, ojciec zlecił matce na życzenie, na życzenie tej nauczenie jej modlitw, miłości Boga i Maryi. Jak inne dzieci bawiła się, biegała roześmiana i szczęśliwa. Matka oświadczyła po śmierci, że w tym wieku dziewczynka wydawała się rozumieć więcej niż inne dzieci. Była posłuszna, ale nie czekała, aż ją poproszono o pomoc. Sama prosiła o zajęcie. Chętnie bawiła się z młodszymi dziećmi, aby im sprawić radość, a matce zapewnić chwilę spokoju. Wszyscy w swoich zeznaniach podkreślili jej radosne usposobienie. Papież święty Pius dziesiąty przedstawił Marię Goretti jako przykład prawdziwego, będącą inspiracją dla całej młodzieży. Pasjonaci w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku za zgodą matki przenieśli ciało Marii do sanktuarium Pani Łaskawej w Nettuno koło An-, Anzio. Rozpoczął się proces informacyjny, y, zakończony beatyfikacją w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku. Posypały się łaski i cuda uzyskane za jej przyczyną. Już po tych trzech latach w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku nastąpiła kanonizacja. W dniu kanonizacji papież Pius dwunasty powiedział w, w homilii, że wszyscy, rzecz oczywista, jesteśmy powołani do, założe-, do złożenia ofiary męczeństwa, ale wszyscy jesteśmy wezwani do zdobycia cnót chrześcijańskich. Dziękuję za obejrzenie mojego filmiku.